Jest, jak widać, wyczekiwanie. A on także chyba czeka na warunki, nie ma. Zwłaszcza na dole Matjaž Żupan zdecydował się na to, żeby go puścić. No, trochę przeciw naturze, ale może się uda. Wolno na progu. Daleko leci, ale później już nie było właśnie tam na dole możliwości wyciągnięcia tego skoku. dwieście sześć i pół metra. No trudno. Prawa fizyki są nieubłagane. Jest siódmy Adam Małysz, piąty zatem będzie na pewno szósty w konkursie, bo za chwilę prowadzący Björn Einar Romøren.